Hejka, witajcie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego grudnia i nie wiem, o co mi chodziło przez ostatnie trzy dni, ale mówiłam styczeń zamiast grudzień i za każdym razem to usuwałam, żebyście się ze mnie nie śmiali, że ja, nie wiem, żyję w przyszłości, ale mamy grudzień, dwudziesty pierwszy, sobota, no i ja tego vlogmasa rozpoczynam tak troszkę później, bo no trochę sobie dzisiaj pospałam przez to, że późno wróciliśmy, no i też musiałam zmontować tego vlogmasa z Wiednia dla Was, żeby go dzisiaj dodać, dlatego też dopiero teraz zaczynam tego vlogmasa, ale nic Was nie ominęło, spokojnie, jedynie może to, że pakowałam prezent dla mojej mamy i tak on się prezentuje. Tutaj wygląda w miarę okej, ale to... Ja tego nie komentuję, to jest w ogóle jakaś taśma z literkami, bo nie wiedziałam, gdzie jest ta przeźroczysta, a nie chciałam się też pytać mojej mamy, gdzie ta przeźroczysta jest, bo by wiedziała, że coś dla niej mam. A ona o tym nie wie. Pokażę Wam jeszcze teraz dwie paczki, które do mnie przyszły, o których już mówiłam Wam chyba wcześniej, ale ich nie pokazywałam, dlatego przejdziemy sobie do tego teraz. I te paczki są świąteczne, więc tak tematycznie. Pierwsza paczka jest od Yorkai, mamy tutaj lekki krem do rąk i do rąk mamy też regenerujący serum do dłoni i paznokci, no i odżywcza maska do rąk, także mamy taki komplecik kosmetyków do pielęgnacji dłoni. No i pozostałe dwa kosmetyki, czyli odprężający olejek do ciała i odżywcze masło do ciała. I to wszystko jest z jednej takiej serii o zapachu kokos i migdał. I nie mogę się doczekać, aż przetestuję te kosmetyki, bo ja już miałam styczność z kosmetykami od Yorkai i sprawdzały mi się one świetnie. No i w środku była jeszcze taka karteczka. Święta za rogiem, dziękujemy, że w tym roku mogliśmy razem stworzyć coś, co inspiruje i przyciąga uwagę. Życzymy, aby te święta były pełne relaksu, odpoczynku i zasłużonego ładowania baterii, a nowy rok niech przyniesie nowe współprace, sukcesy i jeszcze więcej powodów do dumy. Z najlepszymi życzeniami, Yorkaja. Uwielbiam. Po prostu uwielbiam. Także to byłaby pierwsza paczka, oczywiście bardzo za nią dziękuję. No i teraz przechodzimy do drugiej. Jest ona z maczą, no i też z takim zestawem do robienia maczy. Jak wiecie, ja już kiedyś miałam podejścia do robienia tej maczy, ale coś mi nie wychodziło. No ale już Wam pokazuję, co tutaj jest. Pierwsza rzecz, czyli to takie coś. Nie wiem, jak to się nazywa, ale to jest do robienia maczy. Ja wiem, jak to się używa, ale nie wiem, jak to się nazywa. Mam nadzieję, że wy wiecie i nie muszę Wam tego po prostu mówić. W środku mamy też taką jakby ala miskę do robienia tej maczy, bardzo ładna. No i oczywiście też sama macza, także ja bardzo dziękuję za tą paczkę, no i wszystkie linki zostawię Wam w opisie. No a teraz idę ubierać choinkę razem z rodzicami.
Witajcie kolejnego dnia, mamy niedzielę dwudziestego drugiego grudnia i wczoraj za wiele nie nagrałam przez to, że no jak poszłam ubierać tą choinkę, to od razu potem robiłam pierogi i uszka z rodzicami i jakoś tak wyszło, też nie otwierałam kalendarzy, dlatego dzisiaj sobie to zrobimy i też będziemy robić pierniczki. I nie robiłam ich wcześniej, a miałam robić to już na samym początku tych vlogmasów, ale jakoś tak wyszło, że będę robić je dopiero teraz. Więc no. Zaczniemy sobie od Bibio i dwadzieścia jeden mamy tutaj i jest to, to takie ciasteczko jakieś. Mamy takie karmelowe ciasteczko, ale nie będę go testować, bo już testowałam wcześniejsze te ciasteczka i mi one nie smakowały, więc wątpię, że tutaj będzie inaczej. No i dwadzieścia dwa jest po stronie z kosmetykami. Jest to małe, więc jestem ciekawa, co to będzie. I mamy, nie mam pojęcia co. Jest to maska do włosów i powiem Wam, że szkoda, że w tym kalendarzu jest tak mało pełnowymiarowych kosmetyków, bo dosłownie wszystkie to są te takie miniaturki. Kalendarze z Mixit. Ja już ogólnie się pozbyłam tego większego kalendarza, tylko zostawiłam te nieotwarte pudełka. No i w tym okienku mamy takiego batona i teraz przechodzimy do dwudziestki dwójki, które jest coś większego, bo się trudno otwiera. No i mamy taki miks chyba suszonych albo liofilizowanych owoców, więc bardzo fajnie. Kalendarz z Ferrero i dwadzieścia jeden jest tutaj. I mamy tu taką ciemną czekoladkę i już przechodzimy do dwudziestki dwójki. O, Ferrero. Także spoko. No i kalendarz ze świecami i mamy tutaj świecę o zapachu marcepan i praliny. A w kolejnym okienku mamy również świecę i jest to zapach świąteczna choinka. No i jeszcze kalendarz od mojej mamy i dwudziestka dwójka jest taka, taka długa.
No i mamy tonik z Glow Recipe. Uwaga. Takie fajne. I ja za każdym razem, jak byłam w Sephorze, to patrzyłam na te kosmetyki z Glow Recipe, tyle że one są takie drogie. I teraz zobaczymy, jak będzie mi się sprawdzał ten tonik, bo widziałam, że dużo osób go chwali, więc zobaczymy. Update czytelniczy. W końcu powróciłam do czytania, bo znowu miałam lekką przerwę, ale aktualnie czytam Rodzinę Monet. Stwierdziłam, że już czytam tą serię, skoro ją mam i jestem na stronie dwusetnej. I nawet się wkręciłam. Wczoraj na przykład siedziałam do chyba, no do północy i czytałam tą Rodzinę Monet, a nie pamiętam, kiedy ostatnio tak długo siedziałam, bo zazwyczaj staram się chodzić wcześniej spać. A tutaj się tak wkręciłam, więc nie jest źle. Chcę skończyć tą serię i czytać coś innego, ale no jakoś tak teraz naszła mnie ochota na to, bo pierwszą część przeczytałam chyba w tamtym roku i no w końcu się zebrałam za czytanie kolejnych części. I w tle mamy kota, który jak zawsze sobie śpi, no ale to nieważne, idziemy robić pierniki. Okej, mam nadzieję, że ten vlogmas Wam się spodobał. Znowu wyszedł taki chaotyczny, ale to przez to, że mamy dużo rzeczy do robienia, jest mało czasu i chyba każdy wie, jak wygląda czas przed świętami, więc to będzie na tyle w tym vlogmasie. Zostawiajcie łapeczki w górę, a my widzimy się w kolejnym. Pa, pa!